Jest dobry temat i puenta, na czym tutaj rzeczywiście Stanom i Trumpowi zależy, to to, żeby cały czas w takim podatkowym raju funkcjonowały spółki technologiczne ze Stanów Zjednoczonych, które świat od siebie uzależniają. Nie powinniśmy się martwić o to, czy teraz kupować, czy nie.
Problemem Stanów Zjednoczonych jest podwójny deficyt, był lata 80. I właśnie był deficyt i fiskalny, i handlowy, tak?
Tak, ale biorąc pod uwagę, że my tutaj rozmawiamy o pieniądzach, o inwestowaniu i tak dalej, to chyba nie mówmy o tych aspektach społecznych, bo nie mówimy o inwestowaniu w ESG i tego typu rozwiązania.
Okej. Tak.
Wiemy, jak to wychodzi też i jak dużo takich rzeczy jest tworzonych na siłę.
Trzeba powiedzieć, że my w Europie mamy zupełnie inną jakość produktów, nawet tych samych, co w Stanach Zjednoczonych.
Tak, oczywiście. Jak dalej potoczą się losy światowych rynków finansowych, to temat oczywiście kolejnego odcinka, kolejnego podcastu. Ze mną Aleksander Borzęcki, witaj serdecznie.
Dzień dobry, cześć wszystkim.
Zaczynamy podcast Pospekulujmy, wydawany przez iFOREX Europe, czyli brokera, który oferuje Wam dostęp do kontraktów CFD i aktualnie oficjalnego partnera handlowego online, a dokładnie handlu online, aktualnego mistrza Polski, jeżeli chodzi o ekstraklasę, czyli Lecha Poznań. Zaczynamy i my przechodzimy sobie oczywiście do naszego odcinka. Mamy kilka wątków, bo mamy wątek taryf, mamy wątek, jeżeli chodzi o wakacje danych za drugi kwartał, to sobie omawialiśmy w poprzednim odcinku, ten link na kanale do poprzedniego odcinka sobie znajdziecie, więc zacznijmy sobie po kolei, może od taryf, bo no właśnie, bo 9 lipca minie nam termin, ale już teraz wiemy, że tym scenariuszem bazowym jest temat, w którym wstrzymanie taryf zostanie przedłużone.
Mhm. Tak, no może będziemy się tak bawić do świąt, może będziemy mieli po prostu taki temat cały czas o tych taryfach i tak minie 25 rok. No, jest to ciekawe, ciekawe zagrywki. No już chyba wszyscy są tym zmęczeni, nie? W sensie już te taryfy, że tak powiem, się przyjadły inwestorom. Jak widać, inwestorzy też trochę mniej reagują tak nerwowo na te wszystkie słowa odnośnie, na te wszystkie wiadomości odnośnie, czy będą taryfy, czy nie będą taryfy, czy przedłużamy te taryfy, czy nie przedłużamy. Najlepiej się w ogóle tym nie przejmować, szukać dobrych firm, mieć swoją strategię inwestycyjną i dobrze zarządzać kapitałem, tak? No bo to, co wymyśli Trump, to nie wiemy, tak? Wstanie lewą nogą i może się okazać, że znowu nałoży 200% ceł na Chiny.
Pytanie chyba główne jest takie, że nawet jeżeli Donald Trump nałoży 200% cła, Na co się, powiedzmy sobie szczerze, nie zanosi. Bo teraz widzieliśmy znowu kolejny raz praktycznie taki sam układ sił. To znaczy zerwanie negocjacji, jeżeli chodzi o Kanadę, między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi.
Mhm.
Zrywamy negocjacje, dlatego że Kanada wpadła na pomysł, że z powrotem wrzuca temat podatku od spółek technologicznych, takiego podatku, który rzeczywiście efektywnie pozwoliłby ściągnąć pieniądze z tych dużych big techów, z czym my mamy problem w Europie.
Tak.
Tak samo, bo mamy też ten problem i to nie jest do końca efektywne i taki podatek by się przydał. Ale oczywiście w związku z tym, że to uderza w kolegów Donalda Trumpa, od razu rozmowy zostały zawieszone, no i pan Mark Carney, dobrze nam znany bankier, a aktualnie premier Kanady, powiedział, że okej, no to wycofujemy się z tego, no bo jednak ten deal handlowy z perspektywy Kanady, która uzależniona jest gospodarczo od Stanów Zjednoczonych, no bez dwóch zdań, nie było tutaj innego wyjścia i na ten scenariusz rynek praktycznie zupełnie nie zareagował.
Kanady. Jest totalnie, totalnie po prostu.
Zdając sobie z tego sprawę, że jak Donald Trump wyjdzie, pogrozi, postraszy, to nic z tego nie będzie.
No tak, no też jeśli chodzi o ten podatek technologiczny, bo w zasadzie my jako Europa jesteśmy totalnie skolonizowani, tak? Jeśli chodzi o technologicznie ze Stanów Zjednoczonych, co jest smutne.
Technologicznie tak.
No to jestem ciekawy, jakby wyglądało takie siłowanie się na linii właśnie Stany-Europa, tak? No bo jednak Unia Europejska jest znacznie potężniejszym organizmem gospodarczym niż z całym szacunkiem Kanada, tak? No i jednak zdywersyfikowanie handlowe Unii jest o wiele lepsze niż ma to miejsce w Kanadzie, więc jestem ciekawy, jakby wyglądały te negocjacje na linii Unia-Stany i czy rzeczywiście by, jak Trump by załóżmy zagroził, to czy Unia by się tak szybko,
Mhm. Ale mieliśmy taki przedsmak. Przecież Ursula von der Leyen w weekend dzwoniła do Donalda Trumpa, po tym gdy rozmowy utknęły w martwym punkcie, Trump powiedział, że no to wracamy do tych wysokich ceł i od razu był telefon Ursuli von der Leyen, żeby jednak to przedłużyć i Europa efektywnie ma ten czas najdłuższy na negocjacje, przynajmniej te wyjściowe, nie?
No przynajmniej te wyjściowe, tak? No ale też trzeba powiedzieć, że jeśli chodzi o traktowanie Europy, no to można powiedzieć, że Trump nie był jakiś specjalnie aż tak agresywny, nie jak w przypadku Chin, tak? No bo w Chinach to jednak to był wróg numer jeden i chyba nadal jest.
Największy deficyt handlowy, jak mierząc to tymi miarami, które dla Donalda Trumpa mają znaczenie i dla republikanów.
Tak, znaczy tak, no to dla mnie to w ogóle jest zastanawiające, tak, bo tak naprawdę to jest wymiana handlowa, tak, to oznacza, że po prostu Chińczycy produkują coś po cenie, która jest atrakcyjna dla amerykańskich konsumentów i oni to kupują, tak, to nie jest tak, że państwa ze sobą handlują, handlują po prostu firmy, handlują korporacje, handlują zwykli ludzie i z tego wynika ten deficyt, tak, no z tego, że Amerykanie nie są w stanie produkować tak tanio i efektywnie jak Chińczycy, tak, no wiadomo, możemy się bronić jakimiś cłami, tak jak Unia się broni, ale no w długim terminie Na końcu traci konsument, tak? Na końcu traci konsument.
Pytanie, w jakiej formie on traci, no bo już minęło na tyle czasu od dnia wyzwolenia Ameryki, że pojawiły się opracowania i doszliśmy też do takich wniosków ekonomicznie dosyć ciekawych, czyli że na początku taryfy wywołują nam efekt inflacji, ale później w długim terminie działają typowo jak podatek, który gasi konsumpcję, gasi tempo wymiany takiej wewnętrznej i gasi też presję wzrostu cenową, więc finalnie może prowadzić nawet do deflacji.
Znaczy, no, powoduje przede wszystkim złą alokację kapitału w gospodarce. To cła przede wszystkim robią. <clears throat> Czego my byliśmy świetnym przykładem jako już taki skrajny przypadek PRL, tak? No, w PRL-u byliśmy chronieni przed konkurencją z zachodu, no i efekt był taki, że mieliśmy po prostu bardzo źle zalokowane inwestycje w gospodarce, co później w latach 90. pokazało, że no wiele firm nie było w stanie konkurować, jak otworzyły się te cła. Podobny był przykład, żeby nie tylko, że PRL, tak? Podobny przykład był w Brazylii, tak? Oni w latach 90., 80. chronili swój rynek technologiczny wysokimi cłami, no i się spowodowało to, że te firmy nie mogły konkurować, tak? No nie konkurowały efektywnie i się okazało później, że są całe kwartały, to wtedy to na nasze lata do tyłu, tak? To odnośnie amerykańskich firm i rynek został zaorany, tak? Jak obniżono cła, rynek został zaorany, tak? Więc nie jestem pewien, czy sam poziom ceł jest najważniejszy, tak, w rozwoju gospodarczym. Myślę, że Stany mają zupełnie gdzie indziej problemy i one są traktowane po macoszemu.
Patrząc na giełdę, to wydaje się, że temat wysokości ceł zupełnie nie jest problemem, bo oczywiście ostatnie zamieszanie i to, co mówił sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych Scott Bessent, w zasadzie dając do zrozumienia, że w przypadku tych największych i najważniejszych deali handlowych, to one najprawdopodobniej będą miały miejsce we wrześniu, więc trzeba się spodziewać zwyczajnie przedłużenia tego okresu wstrzymania ceł.
Tak, tak.
Giełda zareagowała euforycznie, mamy przepiękne wzrosty, tylko że do przepięknego odtrąbienia sukcesu na giełdach brakuje dosyć istotnego czynnika, no bo oczywiście S&P 500, Nasdaq to są indeksy, które są na ATH, ale są na ATH pod kątem wyceny dolarowej. Ale gdy popatrzymy na wycenę chociażby w polskim złotym, który ostatnio się umocnił względem dolara, no to inwestorzy, którzy lokowali swój kapitał w akcjach amerykańskich poprzez różnego rodzaju ETF-y, no bo jak gdyby tutaj nie unikniemy, nie da się robić tego bezpośrednio w polskim złotym, no chyba że ktoś robi to przez Global Connect, ale gdyby ktoś robił to przez Global Connect, to stwierdziłbym, że totalnie nie wie, co robi, więc w to nie wchodźmy, więc to ryzyko jest przepiękny produkt.
Wspaniały produkt, wspaniały produkt.
Nie wiadomo po co, komu i dlaczego ten produkt w ogóle powstał, to nie jest temat tego odcinka.
20 lat temu to byłby dobry produkt, powiem ci. 20 lat temu to byłby ciekawy.
Tak, to byłby wyśmienicie konkurencyjny produkt, ale to zostawmy.
Bo mamy ten temat teraz, dosyć istotny temat walutowy, tego, że z jednej strony amerykańska giełda rośnie, no ale z drugiej strony ten amerykański dolar traci i to dosyć solidnie na wartości.
Mhm. No tak. To zresztą jak przeczytałem przed spotkaniem, poczytałem to, co mówi Morgan Stanley, co mówi Standard Chartered, to no jednak rynek się spodziewa tego, że ten dolar będzie słabszy w ciągu tam następnych 12 miesięcy. Na to jest szereg czynników. No oczywiście w mediach można poczytać o, nie wiem, dedolaryzacji gospodarki i tak dalej, ale to jest jednak, że tak powiem, długi marsz, że tak można powiedzieć, dedolaryzacji.
O ile w ogóle ten marsz się zaczął, bo tutaj o dedolaryzacji możemy mówić o procesach długoterminowych, a mamy dane tak naprawdę z ostatnich kilka, kilkanaście miesięcy, gdzie one i tak są tak absurdalne na korzyść dolara, że to jest fajna pożywka dla teorii spiskowych i dla osób, które lubią teorie spiskowe.
Tak. Tak, znaczy teoretycznie można sobie wyobrazić dedolaryzację, w sensie takim jak na przykład mamy dedolaryzację w Europie, nie? No w strefie euro, jak jest handel euro, no to w zasadzie on się odbywa, właśnie Europa jest takim wyjątkiem, bo większość handlu się odbywa w dolarach. A Europa jest tym wyjątkiem, że jednak handel między sobą, tak, no to jest głównie rozliczany w swojej walucie.
Tak, ale jak popatrzymy sobie na statystyki, bo ostatnio taki odcinek na kanale FXMAG publikowaliśmy, to bodajże 88% transakcji na rynku walutowym Forex to są transakcje, gdzie albo walutą kwotowaną, albo bazową, ale jest jednak mimo wszystko amerykański dolar.
Tak, w transakcjach, ale w handlu jest troszeczkę inaczej. I jeśli weźmiemy tylko handel krajów rozwijających się, no to tam dolar ma troszeczkę mniejsze udziały. I można sobie wyobrazić, ale to jest perspektywa no dekad, w sensie to nie mówimy tutaj, że to za 5 lat coś się zmieni, bo to te gospodarki rozwijające się muszą urosnąć. To wtedy można sobie wyobrazić powstanie jakiegoś innego bloku, tylko jest pytanie, że tak naprawdę teraz mamy takie typowe TINA, tak? W zasadzie nie ma innej alternatywy niż dolar, bo euro nie ma po prostu unii fiskalnej tak naprawdę, a Chiny nie mają swobody przepływu kapitału, tak więc
Jeszcze, chociaż nie, Chiny nawet się nie szykują za bardzo do otwarcia tego rynku, tak żeby ta swoboda przepływu kapitału była jakaś mocniejsza.
co nam zostaje, tak?
No. Generalnie to tak naprawdę możemy dojść do takiego wniosku, że z perspektywy polityki gospodarczej realizowanej przez republikanów, to jest patrzenie na Chiny jako taki przykład, gdzie Stany Zjednoczone chciałyby docelowo być. Nie w takiej wersji hardkorowej, jeżeli chodzi o ograniczenia związane z przepływami kapitału, ale jednak o dbanie o własne interesy, o własny przemysł, własne fabryki. Tylko że Stany Zjednoczone to był proces, który trwał dekadami, to wszystko oddały kosztem tańszego kosztu pracy i tak dalej. To jak gdyby na to się wszyscy oczywiście godzili, żeby ten finalnie konsument płacił mniej. No i ta rywalizacja oczywiście zaprowadziła nas do miejsca, w którym Teoretycznie aktualnie wrogiem publicznym numer 1 w Stanach Zjednoczonych jest deficyt handlowy.
Tak. Ale jakbyśmy poczytali, nie wiem, nawet w Czarodziejach Rynku, jak się chyba weźmie, przeczyta, to już nie pamiętam, który z tych czarodziejów właśnie mówił o tym, że problemem Stanów Zjednoczonych jest podwójny deficyt. To były lata 80. I właśnie był deficyt i fiskalny, i handlowy, tak? I że nie można tak dłużej tego trwać, to nie może.
Pociągnęli cały czas na tym ciągną.
No i wiesz, i minęło w zasadzie ile? To jest 40 lat. 40 lat i nadal jesteśmy w tym samym punkcie. Znaczy w gorszym punkcie dla Stanów Zjednoczonych, bo ten deficyt strukturalny jest o wiele gorszy niż w latach 80. I ciężko wyobrazić sobie, nawet jak widzimy to, co wymyślił Trump, tak, z tym nowym programem, gdzie się pokłócił z Muskiem, no to tak w zasadzie ten deficyt strukturalny to jest 7%, tak, no to znaczy strukturalny to jest około 5, ale ogólnie jeszcze z finansowaniem długu i tak dalej, to jest 7, nie, no to jest absurd, nie?
No dobrze, wspomniałeś o prognozach. Prognozy dla amerykańskiej waluty są takie, że ta tendencja jeszcze może potrwać. My tutaj nie mówimy znowu dalej o osłabieniu się dolara o kolejne, nie wiem, 20 czy 15%.
Nie, nie, to jest ciężko.
To mówimy o 3, 4, 5, czy tam powiedzmy do 7%, to chyba te najbardziej skrajne dają jeszcze przestrzeń do tego, żeby ta amerykańska waluta jeszcze na tej sile straciła. No ale z drugiej strony też dla inwestorów, którzy lokują kapitał w amerykańskich chociażby spółkach, no to w efekcie, kiedy zobaczymy korektę, no to to też będzie taka portfelowa ulga, którą odczujemy, no bo w przypadku takich normalnych, zwykłych portfeli, które no nie są portfelami milionowymi, to zabawa w zbyt duże zabezpieczanie się od ryzyka walutowego jest bez sensu zabawą.
Ogólnie właśnie dolar to często się mówiło o tak zwanym uśmiechu dolara, tak? Dollar smile, tak? To znaczy, że kiedy jest ucieczka, że tak powiem, do safe haven, no to dolar zyskiwał zawsze. <clears throat> Albo prawie zawsze i kiedy Stany Zjednoczone dobrze sobie radziły, no to też ten dolar zyskiwał, tak? Jeśli outperformował na przykład Europę czy część Azji, to też dolar był silny, tak? No a teraz jesteśmy w tym dołku, tak? W sensie takim dołku uśmiechu, tak? Czyli w sensie w Stanach jest teraz gorzej, tak? W sensie prognozy odnośnie wzrostu gospodarczego. Tam, jeśli spojrzymy na Unię Europejską, to też ta stymulacja fiskalna Niemiec ma podnieść, ratuje, tak, bo według wyliczeń to ma być około 0,5% PKB całej strefy euro, tak?
Ona może ratuje sytuację.
To ma stymulacja fiskalna samych Niemiec, nie? Ma dodać.
Tak, tylko że tutaj też trzeba dodać, że pod kątem budżetu wcześniejszych deficytów, to Niemcy tutaj trzymali się rzeczywiście bardzo długie lata w solidnych ryzach takich gospodarczych, że ta przestrzeń do tej stymulacji fiskalnej, biorąc pod uwagę parametry chociażby zadłużenie do PKB innych krajów, to jest olbrzymia.
Tak, pytanie, czy robili w ogóle to sensownie, tak? No bo tak naprawdę można byłoby zwiększyć deficyt, zainwestować więcej, nie wiem, w rozwój krajowej produkcji chipów albo komponentów do chipów, albo w modernizację infrastruktury, no bo nie oszukujmy się, jak się przejedzie przez te Niemcy, Czasami, no to jednak widać, że te drogi były dawno temu budowane. No i w niektórych miejscach by się przydał taki solidny remont tego wszystkiego, więc trochę to jest zastanawiające, po co trzymać w takich ryzach, tak?
Mhm.
Gdzie widzimy, że cały świat w zasadzie idzie w inną grę, tak? Gra w inną grę, a Niemcy się kurczowo trzymają tego, żeby pilnować tego deficytu. Jest pytanie po co? W sensie, jaki jest tego cel?
Mhm.
I jeszcze nie wymyśliłem tego celu, poza tym, że <clears throat> to się wpisuje tam w niemiecką myśl polityczną, w niemiecką myśl zarządzania finansami.
Mhm.
To ogólnie tak zdroworozsądkowo to jest zastanawiające po prostu czemu.
Ja nie znajduję teraz argumentu, to znaczy wiadomo, że oczywiście mniejszy koszt obsługi zadłużenia i tak dalej, no ale jednak tutaj mamy też temat strefy euro, więc Niemcy, gdyby chciały rzeczywiście prowadzić taką politykę, jaką prowadzą, to dla nich wygodniej byłoby mieć swoją walutę jednak mimo wszystko, niż dzielić się czy próbować w ten sam sposób prowadzić politykę monetarną dla samych siebie, czyli dla Niemiec i na przykład dla Grecji, czy takiej Portugalii. To jest trochę absurdalne.
Chociaż plus jest taki, jakby mieli tą swoją markę, to ta marka byłaby strasznie mocna, tak? To by było...
Tak, aktualnie pewnie tak. No.
Byśmy mieli dwie mocne waluty w Europie, tak? Frank szwajcarski i markę niemiecką, tak?
Mhm.
O to dla ich przemysłu to po prostu, no, słabo by to było.
Tak, dla niemieckiego przemysłu byłoby słabo. Dla niemieckiego przemysłu to byłby gwóźdź do trumny. No dobrze, ale mamy tą politykę fiskalną i to jest kolejny bodziec dla giełdy, dzięki czemu giełda w Niemczech rośnie jak na drożdżach. Rośnie giełda w Stanach Zjednoczonych.
Tak.
Mamy solidne podstawy do tego, żeby wierzyć w to, że dalej będzie dobrze, bo nawet pojawiły się takie statystyki, ja nie pamiętam, kto te statystyki opublikował, czy warto kupować na wierzchołku, czyli gdy ATH robi indeks S&P 500, czy warto kupić, czy czekać i polować na dołki, czyli czy średnio statystycznie kupno na wierzchołku, gdzie nam się wydaje, że to jest wierzchołek oczywiście, czyli po przekroczeniu wcześniejszego ATH, warto czy nie warto, no to okazywało się, że w perspektywie roku średnio statystycznie, jeżeli ktoś kupił po przebiciu wierzchołka, w przypadku Stanów Zjednoczonych to zarabiał bodajże 9,4% w ciągu kolejnych 12 miesięcy, a w byle jakimkolwiek innym dniu średnia wynosiła 9,1%. Więc 0,3 punktu procentowego to jest błąd statystyczny, jak gdyby to wielkość błędu statystycznego nam to pochłania, ale to też trochę oddaje tą perspektywę, że nie powinniśmy się martwić o to, czy teraz kupować, czy nie.
No, tak, no tak naprawdę najważniejsze, to już pomijam kwestię tego, czy kurs akcji, czy indeksu jest na szczycie, czy na dołku. Na szczycie z reguły statystycznie jest lepiej, tak? No bo zresztą statystycznie giełdy dłużej rosną niż spadają, tak?
Mhm.
Więc najlepiej to być jak najdłużej na tym rynku i nie cudować. Ale jeśli już cudujemy, to tak naprawdę najważniejsze są perspektywy firmy i wycena, tak?
Mhm.
I to ma znaczenie. A to, czy ma wskaźnik PI 20 czy 25, niewiele znaczy.
I oczywiście cena zysk, jakby ktoś nie wyłapał.
Tak, przepraszam, tak.
Nie, nie mam problemu z
Cena zysk. To się tak naprawdę liczy w perspektywie 10 lat perspektywy wzrostu, tak? Czyli ile ten zysk na akcję będzie rósł w dłuższym terminie i to się liczy, a to, czy spółka jest w szczytach, czy na dołku, to już jest kwestia pomniejsza, tak? I co ciekawe, teraz wiele firm, które są na szczytach, one nadal mają świetne perspektywy, tam się niewiele co zmieniło. Właśnie mnie zastanawia po prostu czasami u inwestorów, jak się wzięło Nvidia i wzięło się prognozy, scenariusze, kiedyś rozmawialiśmy, tak, o Nvidiach, o spółkach, że ja byłem taki trochę bardziej byczy, jeśli chodzi o perspektywy. To jeśli się spojrzy na wiele spółek, tak, to tak naprawdę jeśli się spojrzy na ich wyniki, to się niewiele co zmieniło, w sensie one idą, nadal się rozwijają, nadal zwiększają skalę działania, nadal mają te swoje przewagi konkurencyjne i mają przewagę nad mniejszymi graczami, są w stanie jeszcze powiększać tą przewagę i w ich modelach biznesowych się niewiele zmienia, tak, więc cały czas idą jak walec, wiele tych takich firm idzie, tak, i
I dalej opierają się na globalnym popycie, bo to jak gdyby są te siły pociągowe, to był ten globalny popyt, a dlatego cła były tutaj niebezpieczne, że one tą ekspansję globalną no mogą nam tutaj jakoś mocno zaszkodzić.
tak.
Ale widzimy też, i to jest chyba jasno pokazane przez działania Donalda Trumpa, i to na koniec naszego odcinka wydaje mi się, że jest dobry temat i puenta, na czym tutaj rzeczywiście Stanom i Trumpowi zależy, to to, żeby cały czas w takim podatkowym raju funkcjonowały spółki technologiczne ze Stanów Zjednoczonych, które świat od siebie uzależniają. Zresztą lada moment zobaczymy, co tam dalej z TikTokiem chociażby.
A, no to też jest ciekawe, nie?
No.
Bo to chociaż ten TikTok to już długo, długo leciał, nie?
Długo jest wałkowany temat.
Bo to już...
Długo jest wałkowany temat, no ale ostatnio Donald Trump dalej przedłużył ten okres karencji prawnej, że TikTok w Stanach może funkcjonować, pomimo tego, że tam nie ma podstawy prawnej do tego, żeby on tam mógł funkcjonować, w sensie on tam nie powinien funkcjonować.
Mhm.
Więc widać ewidentnie, że pewnie może jakiś fajny deal jest przygotowywany, pod którym podpisze się Donald Trump, że on to załatwi.
Pewnie tak, pewnie tak, no. Media społecznościowe mają swoje plusy i minusy, jak wszystko, więc no jest pytanie, czy to nie zdrowiej byłoby dla wielu ludzi, którzy są uzależnieni od mediów społecznościowych, jakieś takie bany, tak, jak Chiny robią. No, na pewno dla Stanów to by było, dla Stanów by się na to nie zgodziły, bo to.
Tak, ale biorąc pod uwagę, że my tutaj rozmawiamy o pieniądzach, o inwestowaniu i tak dalej, to chyba nie mówmy o tych aspektach społecznych, bo nie mówimy o inwestowaniu w ESG i tego typu rozwiązania.
Okej. Tak.
Wiemy, jak to wychodzi też i jak dużo takich rzeczy jest tworzonych na siłę.
Tak, chociaż no właśnie te zdrowotne kwestie, tak, jak już jesteśmy przy inwestowaniu i spekulowaniu, to przecież jak spojrzymy na kursy Pepsi, General Mills czy Campbella, tak, w spółki amerykańskie znane ze swojego niezdrowego portfolio produktowego, albo no tak jak chipsy Lay's, nie, to na przykład
No. Mhm.
To widać, że one są niziutko, tak? No bo się nadal jeszcze chyba spółki obawiają, rynek dyskontuje po prostu możliwość zmiany składów, nie? Bo jednak trzeba powiedzieć, że my w Europie mamy zupełnie inną jakość produktów, nawet tych samych, co w Stanach Zjednoczonych, nie?
Mhm. Tak, oczywiście. Mhm.
To jest.
Inne nawozy i tak dalej, to wszystko się skądś... I to jest akurat plus tych wszystkich restrykcji i regulacji, że jednak tak, że jednak jesteśmy dzięki temu oczywiście zdrowsi.
Tak, plus bycia w Unii, że masz.
Jeszcze na koniec szybkie pytanie. W lipcu stopy bez zmian procentowe.
Bez zmian. Wątpię, żeby coś się zmieniło, ale wrzesień myślę, że się będzie dużo działo.
Mhm.
I
Ale do września zapraszamy już od razu na kolejny podcast, bo przyjdzie nam to omówić jeszcze w lipcu, bo akurat w lipcu będą dwie publikacje, jeżeli chodzi o podcast Pospekulujmy.
tak.
Pięknie Wam dziękujemy, że byliście z nami. Aleksander Borzęcki, Dawid Augustyn. Kolejny odcinek podcastu Pospekulujmy dobiegł końca.
Do zobaczenia.